Cześć wszystkim! W dzisiejszym filmie pokażę Wam, jak prasować kurtkę ze sztucznej skóry. Wiem, że wiele osób boi się tego zadania, ale zapewniam Was, że nie jest ono takie trudne. Wystarczy znać kilka prostych zasad, a Wasza kurtka będzie wyglądać jak nowa. W filmie krok po kroku pokażę Wam, jak przygotować kurtkę do prasowania, jak ustawić żelazko i jak prasować poszczególne elementy kurtki. Podzielę się również kilkoma przydatnymi wskazówkami, które ułatwią Wam to zadanie. Jeśli więc macie kurtkę ze sztucznej skóry, która wymaga odświeżenia, koniecznie obejrzyjcie ten film. Do zobaczenia! Cześć wszystkim! Dzisiaj pokażę Wam, jak prasować kurtkę ze sztucznej skóry. To może wydawać się trudne, ale zapewniam, że to prostsze niż myślicie. Na początku musimy przygotować kilka rzeczy. Kurtkę ze sztucznej skóry, oczywiście, bez niej się nie obejdzie. Ręcznik, będziemy go używać do ochrony kurtki przed bezpośrednim kontaktem z żelazkiem. Żelazko, najlepiej z regulacją temperatury. Woda, do spryskiwacza. Rozgrzej żelazko, ustaw temperaturę na najniższy poziom przeznaczony do sztucznej skóry. Przygotuj ręcznik, rozłóż go na desce do prasowania. Spryskaj kurtkę wodą, delikatnie spryskaj powierzchnię kurtki wodą, aby ją zwilżyć. Połóż kurtkę na ręczniku, upewnij się, że strona ze sztucznej skóry jest skierowana do góry. Prasuj przez ręcznik, delikatnie przesuwaj żelazko po ręczniku, nie dociskając go zbyt mocno. Powtarzaj, powtarzaj kroki cztery i pięć, aż cała kurtka będzie wyprasowana. Nie używaj pary, para może uszkodzić sztuczną skórę. Nie prasuj bezpośrednio na skórze, zawsze używaj ręcznika jako bariery. Nie dociskaj żelazka, delikatne ruchy wystarczą, aby wygładzić kurtkę. Sprawdź metkę, na metce kurtki mogą być dodatkowe wskazówki dotyczące prasowania. To wszystko. Mam nadzieję, że ten krótki poradnik pomógł Wam w wyprasowaniu kurtki ze sztucznej skóry. Pamiętajcie, że najważniejsze jest, aby robić to delikatnie i ostrożnie. Jeśli macie jakieś pytania, zostawcie je w komentarzach. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Zaczynamy od najprostszej metody, czyli prasowania na sucho. Do tego celu potrzebujemy jedynie żelazka z regulacją temperatury. Ustawiamy ją na najniższy poziom i przykładamy do skóry syntetycznej przez kilka sekund. Ważne, żeby nie dociskać zbyt mocno, aby nie uszkodzić materiału. Jeśli skóra syntetyczna jest mocno zagnieciona, możemy ją lekko zwilżyć. W tym celu używamy spryskiwacza z wodą lub wilgotnej szmatki. Następnie przykładamy żelazko do skóry, ale tym razem ustawiamy je na średnią temperaturę. Pamiętajmy, żeby nie prasować bezpośrednio po zwilżeniu, tylko odczekać chwilę, aż woda lekko wsiąknie. Gliceryna to naturalny środek, który nie tylko wygładza skórę syntetyczną, ale także ją impregnuje. Wystarczy dodać kilka kropel gliceryny do wody i spryskać nią kurtkę.
Następnie prasujemy ją w sposób opisany powyżej. Gliceryna sprawi, że skóra będzie bardziej odporna na zabrudzenia i wilgoć. Parowanie to bardzo skuteczna metoda prasowania skóry syntetycznej. Możemy użyć do tego celu specjalnego parownicy do ubrań lub po prostu żelazka z funkcją pary. Trzymamy żelazko w odległości kilku centymetrów od skóry i kierujemy na nią strumień pary. Para rozprostuje zagnięcenia i nada skórze miękkości. Jeśli żadna z powyższych metod nie przyniosła oczekiwanego rezultatu, możemy spróbować użyć żelazka z funkcją pary i specjalnej nakładki do prasowania skóry. Nakładka chroni skórę przed bezpośrednim kontaktem z gorącą powierzchnią żelazka. Pamiętajmy jednak, żeby ustawić żelazko na najniższą temperaturę i prasować delikatnie.